Cześć, nazywam się Mikołaj, jestem szefem Airbike'a, a po godzinach królem rowerów. Dzisiaj mam dla Was rower francuskiej marki Lapierre. Jest to marka powstała zaraz po wojnie w tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku, a tu przed nami jest to model Xelius S L sześćset z roku dwa tysiące szesnastego na Ultegrze model sześć osiemset, czyli tej poprzedniej jedną generację temu. Ogólnie nie byłoby w tym modelu może nic dziwnego i zaskakującego. On kosztował nowy na aluminiowych kołach około dwunastu i pół tysiąca, na tych kołach kosztowałby koło pewnie osiemnastu tysięcy złotych. I tak jak powiedziałem, nie byłoby w nim nic zaskakującego, gdyby nie to, że ten egzemplarz ma przejechane czterysta kilometrów. I mamy w tym swój udział, bo klient, który go kupił, dwa tygodnie później kupił u nas Guerciotti na elektrycznym Durejsie i tak pokochał jazdę na tamtym rowerze, że ten u niego po prostu w domu stał. W tej chwili też za naszą sprawą kupił sobie nowy model Specialized Venge, a tego Lapierre'a zostawił u nas w rozliczeniu. I tak oto trzyletni bez mała rower o przebiegu czterysta kilometrów, użytkowany dwa tygodnie, trafił do nas do sprzedaży. Zanim opowiem Wam o nich w szcz-, o nim w szczegółach, chciałem pokazać jedną rzecz, która najbardziej mnie zaskoczyła. Mianowicie to, że przy tak skonstruowanej ramie, gdzie zakładałem, że dzięki temu rozwiązaniu na pewno rośnie komfort, bo sztyca działa troszeczkę jak amortyzator z całą tutaj rurą podsiodłową, tłumiąc d-, drgania pionowe, ale zakładałem, że ten rower w ogóle nie będzie miał sztywności. No i tutaj, e, dość srogo się pomyliłem, bo wykonując prosty test sztywności ramy poprzez naciśnięcie korby w tej płaszczyźnie, y, w tanich takich, nie chcę powiedzieć byle jakich, ale z prostego karbonu zrobionych rowerach, przy takim naciśnięciu koło prawie dotyka do ramy, a w tym modelu tutaj, e, praktycznie nie ma ruchu na, mm, e, koła w, w kierunku ramy, także jest to no dla mnie dość zaskakujące, że ten model jest tak sztywny. Na pewno będzie to czuć w przyspieszeniach. Jak już jestem koło niego, to od razu go sobie zważymy. Cyk. Waga pokazała siedem kilogramów sto dwadzieścia. To przyzwoity bardzo regu-, rezultat. siedem sto dwadzieścia to To już jest lekki rower, koła karbonowe na szytkach, są to Corimy czterdzieści siedem W S, ale możecie go kupić również na kołach aluminiowych albo na innych karbonowych, to już w zależności od tego, jak będziecie sobie życzyli. Jeżeli chodzi o napęd, to tak jak mówiłem, jest to Ultegra sześć osiemset. Z przodu korba trochę większa niż taki e, najmniejszy kompakt, to jest semi-kompakt pięćdziesiąt dwa trzydzieści sześć. Z tyłu kaseta. Tutaj akurat jest to troszeczkę bardziej budżetowo zrobione, bo jest włożona kaseta sto pięć C S pięć osiemset o rozpiętości przełożeń jedenaście dwadzieścia osiem. Z takich jeszcze istotnych informacji to w rowerze mamy karbonową sztycę podsiodłową. Dzięki temu między innymi waga tego roweru jest troszeczkę niższa. Aluminiowy kokpit, czyli mostek i kierownicę. Kierownica jest to model Pro Vibe, a mostek jest to, z tego co widzę, fabryczny mostek Lapierre'a P L siedem bodajże, jeżeli dobrze czytam oznaczenia. Łapy grupowe Ultegry sześć osiemset. Szytki Tufo Elite S trzy w rozmiarze dwadzieścia pięć, także też klasyka przy kołach Corimy. No i co jeszcze mogę o tym rowerze powiedzieć? Siodło Selle Italia S L R na karbonowych prętach. Znowu tutaj mamy parę gramów lżej. I to w zasadzie tyle. Bardzo solidna maszyna, bardzo sztywna, dobry rower dla sprintera, dobry rower do jazdy w górach, bo lekki. Jednocześnie myślę, że dynamikę, bo patrząc na kształt ramy i widelca, to, to na pewno opory aerodynamiczne ma optymalne. Też ciekawe rozwiązanie, no to właśnie ten tylny trójkąt ramy, który zwiększa komfort jazdy, pochłaniając sporą ilość drgań z nie najrówniejszych polskich dróg, jak to często bywa. Tyle o tym modelu. W takim stanie technicznym na pewno jest to rarytas, z tak małym przebiegiem rowery używane trafiają się bardzo rzadko, także jeżeli macie wzrostu między metr siedemdziesiąt pięć a metr osiemdziesiąt dwa mniej więcej, to polecam wpaść, obejrzeć, przymierzyć się, a może będzie to Wasza nowa maszyna. Aktualnie wyprzedażowa zimowa cena na ten model to dziesięć tysięcy siedemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych na tych kołach, ale tak jak mówiłem, możemy włożyć mu inne koła i ta cena spadnie jeszcze. Nawet na aluminiowych kołach zaryzykuję, że za siedem tysięcy dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć możemy go dla Was skonfigurować. Dzięki i do zobaczenia w kolejnych naszych odcinkach.